Dzień dobry, ja jestem Janusz Petarda z Wystrzału TV. Dziś będę rozmawiał z Januszem Galaretą. Wiemy...
Dzień dobry, pozdrawiam serdecznie.
Dobrze. Jak wiemy, Janusz zostaje zatrzymany i dany do więzienia, z tego co wiem, to prawda?
To poniekąd tak, ale za niewinność mnie zatrzymali.
To dobrze, ja nie mi oceniać. A może pan powiedzieć, na jaki czas został pan zatrzymany w więzieniu?
W areszcie spędziłem 24 godziny, natomiast mój wyrok oscylował na 100 lat pozbawienia wolności.
Dobrze. Bo słyszałem, że pan miał jakiś plan na miasto. Może pan powiedzieć tutaj do naszych mediów?
Tak, chciałem oczyścić miasto ze zła, chciałem, żeby zarówno kibice, jak i policja się dogadali, żeby było spokojniej, żeby młodzi ludzie wiedli spokojne życie w tym mieście, a nie, że zawijają młodzieńców tylko za to, że nie mają co zjeść, że nie mają co wypić, że muszą się trudzić gangsterkom. Ja chciałem to wszystko zakończyć i chciałem spowodować, aby w mieście było spokojnie. I za to właśnie, za to mnie zawinęli. Jebane psy.
Dobrze. A to mam takie pytanie, co pan sądzi aktualnie o policji i o zmianach w policji?
No źle się dzieje, ja już to wszystko rozszyfrowałem. Żyjemy w symulacji, to wszystko jest pierdolony Matrix. Mam wrażenie, że po prostu jakieś siły wyższe, czy jacyś arcybogowie albo wysoko postawieni urzędnicy sterują komendantem i komendant robi pranie mózgów zwykłym funkcjonariuszom.
A słyszał pan o tej nowej 02, która nie ma zbyt dobrej opinii podobno?
Słyszałem w mieście, że jest strasznie ambitna osoba i chce każdego wyłapać, ale nie miałem okazji go poznać jeszcze.
A myśli pan nad jakąś nową pracą, czy jednak zostaje na bezrobociu?
Pracuję nad tym, żeby sobie coś zorganizować. Myślę, że mam teraz odpowiednie zasoby wśród ludzi i wśród sprzętu, żeby stać się niedługo najbogatszym mieszkańcem tego pierdolonego miasta.
Czy będzie chciał pan coś zrobić z tymi pieniędzmi dobrego, czy po prostu pan będzie wydawał na różne swoje zachcianki?
Wie pan co, myślałem o tym, żeby otworzyć fundację na rzecz pomocy pokrzywdzonym i zagubionym, udręczonym w boju. To znaczy chciałbym rozdać pieniądze dobrym chłopakom, którzy dobrze robią, którzy wychowali się na ulicy.
To bardzo dobre czyny. Pan nie wygląda na złego.
Proszę pana, chciałbym, żeby to wybrzmiało. Jestem dobrym człowiekiem pokrzywdzonym przez system. Ludzie tego nie rozumieją. Światem rządzi jakaś, no nie wiem, jakaś grupa, która nie, robi z nami co chce i ma swoje marionetki w policji i wśród kibiców. I dlatego jeżeli pojawia się taka osoba jak ja, taki powiedzmy uliczny bohater miasta, no to oni od razu pozbywają się takich osób, tak? Dlatego trafiłem za kraty, dlatego mój plan nie wypadł.
nie wyszedł i właśnie tak postępują z dobrymi ludźmi.
Ja tobie dziękuję za wywiad. Także dziękuję widzom za oglądanie i się z wami żegnam.